Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok Jego, nie uwierzę. A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jako chrześcijanie powinniśmy być ludźmi błogosławieństwa. Dzisiaj przypominamy sobie też dwa bardzo ważne błogosławieństwa. Błogosławieństwo tych wszystkich, którzy nie widzieli, a uwierzyli, i błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Błogosławieni, którzy nie widzieli, czyli ci, którzy mają uwierzyć. Tak, chcemy być ludźmi wierzącymi. I wydawałoby się, że to jest takie normalne, naturalne, zwłaszcza w Polsce, gdzie większość z nas jest ludźmi wierzących. Natomiast pamiętajmy, i przynajmniej dla mnie jest to wielkie e, zawsze zaskoczenie, kiedy modlę się nowenną do miło- przed świętem Miłosierdzia Bożego, kiedy Pan Jezus w ostatnim dniu prosi, aby zanurzać w miłosierdziu Jego dusze oziębłe. Czyli to są takie dusze, które, czyli tacy ludzie, którzy są ludźmi wierzącymi, ale jednocześnie są bardzo oziębli w swojej wierze. I zawsze ten właśnie dzień, ostatni, dziewiąty dzień nowenny, wzbudza we mnie przynajmniej takie wielkie poczucie przede wszystkim przypomnienia tego, że to naprawdę nasza wiara to nie jest coś takiego lekkiego, łatwego. Człowiek powinien być naprawdę ciągle zaangażowany, nieoziębły. Pan Jezus powiedział, że właśnie w, kiedy modlił się w Ogrójcu, to właśnie najwięcej cierpiał wtedy, krwawy pot wystąpił mu na czoło. Lekarze mówią, że to jest rzeczywiście najcięższy moment, jeden z najcięższych momentów w życiu człowieka, kiedy krew miesza się z potem człowieka i wychodzi z niego właśnie między innymi na czole. I tak jakby przypomnie, Pan Jezus chciał przypomnieć, jak bardzo ważny jest ten moment w życiu człowieka, kiedy decyduje się na to, że jest człowiekiem wiary. A dzisiejsza Ewangelia i drugie czytanie nam bardzo jasno przypomniało, przypomniało o tym, że naprawdę powinniśmy być ludźmi wiary. I tak jak chcemy, bardzo chcemy przyjąć miłosierdzie od Pana Boga i bardzo chętnie przyjmujemy je. Bardzo dobrze, że tak robimy. Ale tak sobie pomyślałem, że dobrze by było, żebyśmy także byli miłosierni wobec Jezusa Chrystusa, który nadal cierpi w momencie, kiedy jesteśmy oziębli. Oczywiście wtedy, kiedy grzeszymy, kiedy nie zachowujemy przykazań. Wielu ludzi dzisiaj tak mówi, że przecież najważniejsze jest to, żebym ja wierzył. Ale święty Jan nam przypomina, że owszem, wiara jest czymś bardzo istotnym, ale nie zapominajmy o tym, że miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazania, a przykazania nie, Jego nie są ciężkie. O tym, czy są lekkie, czy są ciężkie, to każdy z nas myślę, że sam może dowiedzieć się w momencie, kiedy zacznie zachowywać przykazania w jedności z Panem Jezusem. Bo jak się zaczyna zachowywać przykazania tylko dla zachowania przykazań, to one są ciężkie, bo są bardzo trudne. Ale kiedy człowiek złączy swoją miłość, miłość do Boga z miłością do bliźniego, to okazuje się, że ta, te przykazania Boże naprawdę są lekkie.
Ja wierzę Słowu Bożemu i skoro święty Jan mówi, że nie są, te przykazania są, nie są ciężkie, to wiem i myślę, że wielu z nas jest taka, takie doświadczenie wiary, gdzie człowiek rzeczywiście w momencie, kiedy zaczyna zachowywać przykazania, zupełnie inaczej się czuje. Widać to nawet bardzo prosto, po, bardzo często tego doświadczamy po, po spowiedzi świętej. Kiedy człowiek wychodzi, ma odpuszczone grzechy i wie, i czasami także i czuje, że jest mu lekko na duszy. I w momencie, kiedy uśmiecha się, w momencie, kiedy wypełnia jakieś dobre uczynki, to okazuje się, że zachowuje przykazanie. Przykazanie miłości do Boga, miłości do bliźniego. Proszę pójść na półgodzinną adorację Najświętszego Sakramentu. Proszę otworzyć swoje serce, zobaczycie, co się dzieje z człowiekiem, kiedy wypełnia miło- przykazanie miłości do Boga. I tutaj nie chodzi o to, żeby liczyć sobie, prawda, według zegarka tyle i tyle minut mam przeznaczyć na adorację. Bądź hojny, bądź hojna właśnie w tym dawaniu siebie wobec tej miłości, która jest jedyna. I tak sobie, tak sobie pomyślałem, że chcemy korzystać z tego Bożego miłosierdzia, a tak słabo jesteśmy miłosierni wobec Pana Boga. I kiedy będzie nam jakoś przychodziło na myśl, że właściwie no bez przesady, no owszem, jestem pobożny, chodzę do kościoła, no jeszcze spowiadam się, także i koronkę odmówię w, w święto miłosierdzia, to pamiętajmy, że to przedłużenie naszej wiary właśnie w konkretnych postanowieniach jest czymś naprawdę czymś bardzo istotnym. Bo jeżeli człowiek nie będzie podejmował tego pójścia w kierunku świętości, doskonałości, czy będzie źle? Nie chcę tego oceniać. Natomiast wiem, że Bóg w, Ewangel- w Piśmie Świętym mówi: bądźcie doskonali, jak ja jestem doskonały. Już mówiłem wielokrotnie, że nasze korzystanie z dzienniczka duchowego, podobnie jak z innych dzienniczków duchowych świętego Jana dwudziestego trzeciego czy z dziejów duszy świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, jest czymś takim pokrzepiającym. I dzisiaj z dzisiejszego, dzisiejszy fragment, który wybrałem z dzienniczka siostry Faustyny, jest przypomnieniem właśnie o tym dążeniu do doskonałości, żebyśmy nie byli oziębli, żeby Pan Jezus skorzystał z tego naszego, z naszej pracy nad sobą, współpracy z łaską uświęcającą. Otóż Pan Jezus według dzienniczka, przypomnę, że to nie jest Ewangelia, to nam pomaga. Jeśli ktoś nie wierzy, ma do tego prawo, byleby uwierzył, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym, jedynym Zbawicielem świata. A do świętej siostry Faustyny, przynajmniej ona tak zapisała, tak powiedział: niezmiernie mi jest miłe to Twoje stanowcze postanowienie zostania świętą.
Błogosławię wysiłkom Twoim i dostarczę Ci sposobności do uświęcenia się. I tu bardzo często jest wielki problem dla nas ludzi, że owszem, chcielibyśmy być świętymi, ale niech Pan Jezus nam nie dodaje takich sytuacji, których rzeczywiście będę okazywał, będę musiał być świętym. Musiał, nie musiał, ale będę chciał być świętym. Bo to są trudne sytuacje i wielu ludzi ma dobrą wolę na samym początku, zresztą to widzimy po sakramencie pokuty. Na samym początku będziemy fruwać prawie do innych, także do Pana Boga, do innych. A potem gdzieś się to tak wypali. I dlatego potrzebny jest człowiekowi, potrzebna jest człowiekowi systematyczna modlitwa. Pomoc od samego Boga. Bo modlitwa to jest nic innego jak właśnie korzystanie z tej wielkiej łaski, którą Pan Bóg daje. I w momencie modlitwy człowiek naprawdę się otwiera i Pan Bóg może czynić cuda. Na pewno macie takie doświadczenia, gdzie Bóg działał wielkie cuda w waszym życiu. Na pewno macie takie doświadczenie. I mam nadzieję, że właśnie wtedy wiedzieliście, że to jest jeden wielki cud, który Bóg czyni w moim życiu. Dalej zapisała święta siostra Faustyna: bądź uważną, aby nie uszła żadna sposobność, która ci pod, którą ci poda opatrzność do uświęcenia. Jeżeli ci się nie uda wykorzystać danej sposobności, nie trać spokoju, ale uniżaj się głęboko przede mną i z wielką ufnością zanurzaj się cała w moim miłosierdziu, a tym sposobem zyskujesz więcej niż utraciłaś, bo pokornej duszy hojniej się daje, aniżeli więcej, aniżeli ona sama prosi. Uwierzmy w Boże miłosierdzie. Uwierzmy także i na co dzień. Niech dzisiejsza modlitwa także i przed Panem Jezusem wystawionym w Najświętszym Sakramencie będzie kontynuacją tej naszej wielkiej wiary.